Cześć akwaryści! Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Jak zawsze na początku przypominam o jego subskrypcji. Zachęcam również do tego, abyście dali nam dzwoneczek. Wtedy będziecie powiadamiani o nowościach i na pewno nic nie przeoczycie nowego, co się na kanale pojawi. Dzisiaj kolejny film z cyklu o akwarystyce morskiej. W tym filmie będę chciał przedstawić Wam kolejne zwierzę. Zwierzę z rzędu dziesięcionogów, czyli jak dziesięcionogi, no to krewetki, kraby. Dzisiaj będzie to krab. Tyle na razie zdradzam. Więcej o tym, jaki to bohater, już za chwilę, więc zapraszam Was na film.
W dzisiejszym filmie, jak już wspomniałem, chcę przedstawić Wam takiego, moim zdaniem, dość ciekawego mieszkańca wielu akwariów morskich, który ma zarówno swoje plusy, jak i minusy, jeżeli chodzi o jego posiadanie. Mowa o gatunku, jakim jest Percnon gibbesi. Perknony to jedne z gatunków, które są nazywane Sally Lightfoot, co może tak w dosłownym tłumaczeniu trochę dziwnie zabrzmi, bo byłoby to coś na zasadzie wypad lekka stopa, czy też wypadnięta lekka stopa. Innym gatunkiem tak nazywanym jest na przykład bardzo kolorowy zresztą, często czerwono-żółto-niebieski Grapsus grapsus, czyli tak zwany czerwony krab skalny. Wracam jednak już do bohatera dzisiejszego filmu. Kraby te Są nazywane również jako urchin crab, urchin, czyli jeżowiec. To dlatego, że one bardzo często są spotykane w towarzystwie jeżowców. Oraz jeszcze jedna nazwa to Nimble Spray Crab, czyli w dosłownym tłumaczeniu zwinny krab w sprayu. Teraz trochę takich, powiedzmy, encyklopedycznych informacji, czyli przejdę do taksonomii. Tutaj pojawia się wiele różnych nieścisłości. Otóż można przeczytać, że krab ten został umieszczony w rodzinie Plagusidae czy też Grapsidae. Szukając jednak trochę głębiej, trochę bardziej, można doszukać się informacji o rodzinie Percnidae. Jakby nie było, te trzy rodziny są włączone do nadrodziny Grapsoidae. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to pancerz tych skorupiaków ma z reguły około 3 cm wielkości. Sam korpus zwierzęcia jest bardzo płaski, a jego powierzchnia jest raczej gładka. Na nogach tych krabów znajdują się żółte pasy, a właściwie to takie obręcze okalające te nogi. Są one zresztą również spłaszczone. Jeżeli chodzi dodatkowo o ubarwienie tego gatunku, to jest ono w kolorze takim szaro-brązowo-zielonym. Kraby są dziesięcionogami, czyli posiadają one 5 par nóg. Na tych nogach znajdują się niewielkie kolce, które zdecydowanie pomagają mu się przyczepiać do skalistego podłoża. Jeżeli chodzi o spód zwierzęcia, to jest on w porównaniu do jego góry bardzo jasny. Samce mają większe szczypce od samic, są one zwierzętami mimetycznymi. No i teraz co to oznacza? Otóż ubarwienie zwierząt mimetycznych ma za zadanie upodobnić się do czy to innych zwierząt, czy też otaczającego je podłoża, oczywiście w celach kamuflażu.
Gdzie znajdziemy te kraby w naturze? Tutaj akurat są one dość rozpowszechnione, jeśli można to w ten sposób powiedzieć. Znajdziemy go w Oceanie Atlantyckim czy też w Oceanie Spokojnym. Główne takie miejsca jego występowania to Kalifornia, Floryda, Brazylia, Chile czy chociażby Madera. Od wielu lat jest on jednak również takim pewnego rodzaju najeźdźcą. Najeźdźcą, który bardzo dobrze zaklimatyzował się chociażby w Morzu Śródziemnym, gdzie warunki najwyraźniej mu bardzo odpowiadają. Rozpowszechnił się również w niektórych miejscach Morza Jońskiego, Morza Egejskiego czy Morza Tyrreńskiego. Gatunek ten można zaobserwować także między innymi w Egipcie. W te wszystkie miejsca może on się dostać chociażby dzięki statkom. Spotkamy go wśród głazów, w szczelinach skalnych. Te kraby uwielbiają tego rodzaju miejsca. Może on je zamieszkiwać chociażby właśnie dzięki spłaszczonemu ciału, o czym już wcześniej mówiłem. Uwielbiają również wszelkiego rodzaju miejsca, które to zostały stworzone czy też zbudowane przez człowieka, takie jak na przykład pomosty czy przystanie żeglarskie. Głębokość, jaką te kraby preferują, nie przekracza na ogół 3 do 4 metrów, ale najczęściej wybierają one wody znacznie płytsze, o głębokości około pół metra. Jeśli chodzi o odżywianie, to podstawą diety tych krabów są wszelkiego rodzaju glony, dzięki czemu też jest ten gatunek dość popularnym elementem tak zwanej ekipy czyszczącej. Nie pogardzi oczywiście różnego rodzaju mięsem. Często jest też wybierany podobnie jak chociażby kraby mitraksy do walki z pęcherzykowatym glonem Walonia, choć wiadomo, nie każdy osobnik akurat w tym glonie będzie gustował. Zdarza się rzadko, że może on atakować w zbiornikach inne zwierzęta i tutaj zwłaszcza jeśli nie będzie on dobrze odżywiony.
Chętnie zajada się również wszelkiego rodzaju podawanymi mrożonkami. Moi drodzy, no i to by było na tyle tak naprawdę w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam trochę percnony, Percnona gibbesi. Mam nadzieję, że dzięki temu będziecie wiedzieli, czy ten gatunek jest tym, czego szukacie do swoich domowych raf koralowych. Ja tym samym dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam raz jeszcze do subskrypcji kanału i do tego, abyście dali nam dzwoneczek i byli na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na kanale się pojawiają. Zachęcam również do obejrzenia pozostałych i przyszłych filmów. Trzymajcie się. Cześć!